Todos unidos, jamás vencidos, estamos aquí para ganar a los que son nuestros enemigos y no pensamos fallar. Perecerán gracias al esfuerzo que conllevó a este poder. Con la potencia estas almas deberán hacerse valer. Es el final, nunca perderemos, pues entrenamos hasta sudar. Nos ha costado mucho esfuerzo y no la vamos a fastidiar. En este momento no queda tiempo, usemos todo el
poder que guardamos en los ataúdes. Vamos ahora a por él. Reunamos valor para enfrentar a esta flor. Conseguiremos más poder para así vencer. Todos unidos, jamás vencidos, estamos aquí para ganar a los que son nuestros enemigos y no pensamos fallar.
Perecerán gracias al esfuerzo que conllevó a este poder. Con la potencia estas almas deberán hacerse valer. En este momento no queda tiempo, usemos todo el poder. Las almas que puedan ataquen ahora. Vamos todas.
Jak się mano, z tej strony Olek. Dzisiaj wbijam sześćdziesiąt tysięcy pucharów. W końcu nadszedł ten moment. sześćdziesiąt tysięcy pucharów. Zamiast pięćdziesięciu ileś to już jest sześćdziesiąt. Dalej to nie wiem, czy będę wbi-, wbijał au, aż tak bardzo. No nie, Mortis! Ej, rozwaliłem. Rozwaliłem Mortisa. Ciekawe co, czemu. Albo, albo on był głupi, albo ja miałem szczęście. Dobra. No ale zawsze mniej osób. Ten Mortis był głupi, po prostu. Hmm, szybko się rozwalają jakoś. No na trzy, no właśnie. Co będzie z siedemdziesięcioma tysiącami? siedemdziesiąt tysięcy to prędzej bym planował pod koniec roku. Gdzieś tak około Wigilii. Chociaż nawet nie wiem, czy to się uda. Chociaż do, dodano chyba wtedy cztery postacie tylko. Poza tym nie mam na trzydziestej rangi, więc może być mały problem. Nie no, pewnie wbiję wszystkich na dwudziesty piąty rang. Wydam trochę pieniędzy. No i myślę, że w-, uda się te siedemdziesiąt tysięcy.
Już? Tak szybko? Przecież ja nie gram na botach. Dobra, sprawdźmy, kto to jest. Amber trzy cuby. Ale to nie są boty nawet, bo... Ej, gdzie ona jest? O, o. Ej, prawie mnie zabiła. Może są gdzieś jeszcze te cuby, że znajdę. Nie. No ciężko, no prawie się udało. Ale dobra, kolejna runda. Tutaj to pewnie wolniej będą się rozwalać ludzie. Hmm. To jest no jest Dynamike. Jest Leon. No, chociaż do mnie nikt nie idzie. Rozebrałem. Jeszcze tu jest. Przy okazji czterysta subów, tyle czterysta dwadzieścia dwa, które teraz mam. Spodziewałem się mieć pod koniec roku. Tak, po na początku roku myślałem, że będę miał czterysta dwadzieścia dwa pod koniec roku. A teraz, a mam teraz. Gdzieś tak pięć miesięcy przed zakończeniem roku. Normalnego oczywiście. Jakieś, tak dokładnie to jakieś cztery miesiące. Bo cztery miesiące, bo cztery miesiące do Sylwestra? No nie wiem, mogę się pomylić. Dobra, kto tu jest? Ktoś tu jest w ogóle? Ej, co jest? To jest upośledzone. A jednak nie, już nie jest. Dobra, tu nikogo nie ma. No, ja mogę nawet kampić, żeby wbić sześćdziesiąt tysięcy. No nie no, net się zepsuł. No dawaj, necie, działaj, działaj ty, działaj. No co to w ogóle za net, który nie działa? No co to ma być za net? No co to ma być za net, który nawet nie chce działać? Mogło mnie od razu wywalić. Mogłabym... Następna runda jest. Ja od razu rozwalam cuba. Może odcinek nudny, ale sześćdziesiąt tysięcy. Ale sześćdziesiąt tysięcy nie mogło się zmarnować. To ważne. Dla mnie to ważny odcinek. Nawet jeśli ma być odcinek nieudany, to i tak go bym wrzucił. Hmm. No ten co próbuje.
Dobra, sześć osób jest. Całkiem szybko się biją. Średnio gram na poziomie siedemset osiemset pucharów, a tutaj i było wtedy by osiem osób, a tu jest tak szybko. No prawie. No nie trafiłem, gdybym tylko trafił. No i trafiony. Cztery osoby jest. Dziwne, że tak szybko tutaj na tym poziomie się szybko rozwalają. No i no przy tym odcinku to na niższych będę grał, żeby dobić, żeby nie było trudno. Bo wyżej to ja chyba na wyższych pucharach to ja w tym odcinku grać. No.
Who's frightened now?
Zostaw mnie! No już mnie Piper może dobić. No i jednak nie dobije, ale jednak chyba szykuje się na den. Zostawcie mnie. No ale jednak mnie nie zostawili. Biłem piętnaście pucharów. Teraz to trzeba na innych postaciach. Myślę, że Ewę będzie ok.
Useful and mostly harmless.
Ja tam pamiętam, jak wszystkich wbijałem na dwudziesty rang, gdzie kiedy miałem jakieś trzydzieści ileś tysięcy. A teraz, a teraz myślę, że roz-, dobiję nawet, chociaż nie na tym odcinku, wszystkich na poziom dwudzie-, sześćset pucharów. B też. Myślałem, że to useless postać, a jednak nie jest taka useless. Bo, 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 bo jakoś umiem robić na nim dobre akcje. O nie. Jezu, czemu ci ludzie nie chcą dać mi spokój? No super. No cóż, nie da się już tym nie zrobić. Chociaż to poziom sześćset pucharów, więc to są tylko minus dwa, a nie minus cztery. Jak na poziomie siedmiuset pucharów. No nie, Jean. Chociaż z takiej odległości może mnie nie dosięgnie. A w sumie, w sumie próbowanie to jest takie coś, to tylko ta, ta, ta strata czasu. A ty co myślisz? Weźmiesz tego cuba? Dobra. No to jest Colt. Czemu tu Colty się respią? Może i dobre, ale ja bym chciał mało Coltów tutaj.
Dobra, dobity. No, nie przeze mnie. Dobra. Postawię sobie jajko. Co tu Dagule robił? Co myślał sobie, że komuś skoczy? Spadaj. Dobra, jest tu. No i dobita. Pierwsze miejsce, bardzo łatwe.
Parenting this family.
Jeszcze jedna runda Ewą. No dobrze mi poszło. Dobra, no znowu jest, no znowu tutaj jest Colt. No jeszcze jeden jest.
I am your forever friend.
W sumie czemu ja marnuję czas na niego? Dobra, dam, biorę jeszcze u niego trochę ulta i idę sobie, bo to tylko trata cza-, strata czasu u niego bić.
Don't make me go there.
Idź sobie. No dobra, jestem. Ten to już mi nie zabierze, bo on po prostu nie dojdzie już. O, pięć osób już, ale fajnie. Proszę, zostaw mnie, nie chcę z tobą walczyć. No ja ja sobie ucieknę przez wodę. Nie no, nie zdążyłem. Dobra, ale się schowam na chwilę. W sumie nie warto, bo nie jestem kamperem. O, już drugie miejsce? Co tak szybko oni się rozwalają? W sumie co się dziwi, to sześćset pucharów. Nuby.
Me and the place useful, mostly harmless.
Plus dziewiętnaście pucharów. Teraz brakuje zwykłego czwartego miejsca. Czy w sumie czy znowu Ewą zagrać? Dobra, zagram jeszcze raz tą Ewą. sześćdziesiąt tysięcy musi być jakoś dobite, a Ewą to mi się dobrze gra. Chociaż dawno ją w sumie nie grałem, to i tak jakoś dobrze mi się nią gra.
Find a house.
Chyba to już powiedziałem. No. Może film się nie podobać, ale to jest sześćdziesiąt tysięcy i bardzo ważny odcinek, więc i bardzo ważny odcinek. Nie no, teraz Dynamike'a dali mi. Już nie jest aż tak przyjemnie. Dynamike'a dali. Muszę pójść stąd. Tylko nie mam za bardzo gdzie. No znowu ktoś się pojawił. Idź sobie. Nie potrzebuję cię tu na mojej posesji.
Weź sobie już pójdź. Nie potrze- Nikt cię nie potrzebuje tutaj. Ty byś mógł dednąć. Dobra, poszedł sobie. Dobra. Nie no, trafił mnie, ale już się uleczyłem. Hmm, to już, to już nie tak szybko rozwalają się, trochę wolniej. Ej, e, sześć osób to chyba jeszcze dosyć całkiem szybko. No, szybko jak na przeciętną rundę, którą... No jakby to było już siedemset, to byłoby całkiem już szybkie rozwalanie. Wynocha. Edgar, skacz na niego. O, pięć osób. Jeszcze jeden. Jeszcze jedna osoba deda i już mam to. O, udało się. Zostaw mnie. Zostaw mnie, Rico. O, poszedł sobie. Nie trafiłem. Trafiłem coś. Znów, o, znowu coś trafiłem. Ciągle coś trafiam. Hmm, jakiś całkiem dobry ten Dynamike. No weź ty mnie zostaw. Bij tego Dynamike, on ma więcej cube'ów, on jest głupszy. Dobra, jeszcze ostateczna runda, która, która przynajmniej przypomina na poziom siedemset pucharów albo osiemset. No i przegrałem. Drugie miejsce plus dziesięć. No i to jest sześćdziesiąt tysięcy pucharów. Przy okazji stary, dobry Olek Klub się odbudował. Teraz czternaście dni nieaktywności to jest wywalenie. Na szczęście wszyscy są mniej więcej aktywni. Może niektórzy nie, trochę dłużej nie grają niż jeden dzień. No ale tacy trochę wyżsi osoby, które mają powyżej takie dwadzieścia siedem tysięcy pucharów, są aktywni. I jeszcze inni, na przykład Quolm lub Juty Crocsnex. Dobra, ale to jest koniec odcinka. Mam nadzieję, że film wam się spodo-, podobał, a jak tak, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. A ja już się żegnam. Pa, pa! I pamiętajcie o łapce w górze i subskrypcji.